Przeszukiwanie komentarzy pod filmami o podobnej tematyce może być bardzo wartościowe dla youtubera z kilku powodów, ale najważniejszym jest to, że pokazuje odczucia widzów na temat danego filmu. Analizując te opinie, można lepiej zrozumieć, co się im podoba, a co nie, i dzięki temu możesz sam robić dużo lepsze filmy. Dlatego gorąco Ci polecam instalację rozszerzenia YouTube Comment Search. Dzięki niemu pod każdym filmem mam dostępną wyszukiwarkę, z której praktycznie non-stop korzystam, kiedy zbieram informacje do swoich własnych filmów na kanał. Przykładowo, jeżeli chcę nagrywać film w temacie rozwijania kanału na YouTubie, to mogę wejść na kanał Think Media, wejść w podobny film, który nagrali i sprawdzić, co widzowie pisali w komentarzach. I teraz pokażę Ci, w jaki sposób wykorzystuję to rozszerzenie. Wpisując takie słowo jak mam pytanie, I have question, czy słowo brakuje mi, missing, there is no information, można dowiedzieć się, co mógłbyś dodać do własnego filmu, żeby był bardziej pomocny. Bo w komentarzach widzowie mogą wyrażać swoje potrzeby, oczekiwania i sugestie dotyczące treści i te informacje mogą pomóc w dostosowaniu własnych filmów do oczekiwań widzów, co oczywiście przyczyni się do zwiększenia zaangażowania, bo im więcej widzów znajdzie odpowiedzi na swoje pytania w Twoich właśnie filmach, tym YouTube bardziej będzie promował Twoje filmy w stosunku do filmów konkurencji. Kolejną rzeczą, którą wpisuję, są słowa takie jak you are wrong, it's not working. I wyświetlane są wtedy komentarze z informacjami na temat błędów w filmie. I tego typu krytyczne komentarze pod filmami konkurencji mogą pomóc Ci zidentyfikować błędy i problemy, których należy unikać we własnych filmach. I to także przyczyni się oczywiście do większego promowania przez algorytm YouTube'a Twoich filmów w stosunku do filmów konkurencji, które takie błędy mogą powielać. Wpisując takie frazy jak I have problem with, do you know, how to, możesz sprawdzić, jakich innych rozwiązań widzowie szukają i to mogą być pomysły na nowe filmy, których nie ma jeszcze na YouTubie. Czytając komentarze, można zauważyć, jakie tematy są niedostatecznie poruszane przez konkurencję. Można to oczywiście wykorzystać, tworząc treści, które zaspokajają te potrzeby i przyciągną nową publiczność. Także dla mnie nie jeden już raz był to sposób na wygenerowanie nowych pomysłów na własne filmy. Czasami warto również włączyć się w dyskusję pod filmami o podobnej tematyce, aby lepiej zrozumieć potrzeby widzów i zbudować relacje z nimi, bo wielu widzów ogląda przynajmniej kilka kanałów na YouTubie z danej tematyki i może to także prowadzić do wzrostu liczby subskrybentów na Twoim własnym kanale, bo wielu widzów sprawdza komentujących, wchodzi na ich kanały i jeżeli ich tylko zainteresują, to po prostu klikają subskrypcję. Teraz pokażę Ci jeszcze jeden genialny sposób, po zastosowaniu którego mój kanał zaczął się lepiej rozwijać i wierzę, że Tobie również pomoże, dlatego kliknij w ten film, który Ci się pokazał i obejrzyj go koniecznie do końca.